Witam wszystkich. Dzisiaj jestem z Krzysztofem.
Witam serdecznie.
Krzysztof prowadzi sklep Odkrywca Historii. Polecam zajrzeć, bardzo fajne wykrywacze. Dzisiaj przyjechaliśmy po to, żeby się właśnie spotkać i potestować na meteorytach kamiennych oraz żelaznych różnego rodzaju wykrywacze. Będą to i analogowe wykrywacze, i te, o które często pytacie, czyli to będzie Simplex, no i wiele innych, które pokażemy Wam na filmie. Także zapraszam do obejrzenia materiału.
Zapraszamy.
No jest jakaś reakcja. Natomiast do...
Odrzucanie żelaza.
No właśnie, to on teraz będzie to w trybie pole oraz park. Simplex bardzo ładnie pokazuje meteoryty żelazne.
Trybie najgłębszym, dlatego zrobimy sobie testy, zobaczymy.
Jasne.
Wzmocnienie zaleca producent do siedmiu, audio, wykrywacz P I, Deep Hunter Mobile na teście na meteorytach.
Aha. Jasne.
A, albo multi, nie?
Dobra, i teraz damy mu, wiesz, maksymalną. Moglibyśmy dojść do takiego punktu, gdzie nie widziałby nawet kamieni magnetycznych, a meteoryt jeszcze by widział. Podwójny sygnał. No jak im większa ceweczka, tym będzie go głębiej. Ten wykrywacz na meteorycie żelaznym ma bardzo ładny zasięg w trybie dynamicznym. Jest tego dużo, na razie będziemy tylko sprawdzali, jak to działa. Konkretne testy będę pokazywał w oddzielnych filmach, a dzisiaj chcemy tylko sprawdzić, czy w ogóle reagują i które wykrywacze będzie mógł mi Krzysztof zostawić. Kolejnym wykrywaczem, który chciałbym przetestować, jest Simplex, dość znany wykrywacz. Zobaczymy, jak będzie reagował na meteoryty kamienne, żelazne, jak go ustawić, czy będzie różnica, jeśli chodzi o osiągi w cewce fabrycznej.